Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego dawno nie było na tym kanale, czyli Kia Stonic M H E V, czyli jeden zero Turbo sto dwadzieścia koni i wersja wyposażenia Businessline. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Stonic jeden zero Turbo sto dwadzieścia koni M H E V, siedem D C T, dwieście niutonometrów momentu obrotowego i wersja wyposażenia Businessline albo L Businessline w kolorze Cosmo Blue. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza po doliczeniu dopłaty za lakier metalizowany i za pakiet Businessline sto osiem tysięcy sześćset złotych brutto. Crossover, czyli samochód wyżej zawieszony, uterenowiony i bogata konfiguracja. Kolor chyba jeden z moich ulubionych. Ni to granat, ni to szary, ale zdecydowanie ładny, ciekawy, oryginalny i myślę, że będzie również praktyczny. Wersja Businessline to reflektory full L E D, hamowanie autonomiczne, kluczyk zbliżeniowy, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, czujniki parkowania z tyłu, kamera, felgi aluminiowe siedemnastki. Ładne. I wykończenie wersji Businessline. Jak to w segmencie B, tu mamy twardo, ale tu gdzie trzymamy łokieć jest miękko, pełna elektryka, składanie lusterek, tutaj sterowanie tymi lusterkami, regulacja wysokości świateł, regulacja jasności zegarów, wyświetlaczy, wyłączenie start-stopa, wyłączenie systemów kontroli trakcji i monitoring ciśnienia w oponach odbywa się tutaj w oparciu o czujniki z A B S-u, czyli nie mamy fizycznych czujników T P M S. Zegary wersji Businessline, duży wyświetlacz, kamera, Android Auto, CarPlay w tej wersji bez fabrycznej nawigacji są oczywiście bezprzewodowe, automatyczna klimatyzacja, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, automat, jeszcze tradycyjny ręczny, podłokietnik, tutaj nitka, przeszycie, podłokietnik przesuwany ze schowkiem, kierownica skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna, fajna perforowana skóra, przyjemna w dotyku, plus do tego nitka pod kolor przeszycia na podłokietniku i przeszycia na fotelu. I fotel. Tapicerka półskórzana, po środku materiał, po bokach skóra ekologiczna, czyli to i to to jest skóra ekologiczna. Tutaj tak samo, tu mamy taki przyjemny, myślę ładny, przyjemny w dotyku materiał. Fotel z manualną regulacją wysokości.
Wykończenie z tyłu. Tutaj również tak jak z przodu, tu twardo, ale tu jest jeszcze w miarę miękko. Skrajne siedziska z isofixami. Tam na środku U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj te tyły fotela wykończone również skórą ekologiczną, więc też nie powinno być problemu z utrzymaniem tego w czystości. Kamera. Podłoga tutaj jednopoziomowa, tutaj mamy akumulator do mikrohybrydy, czyli ten akumulator czterdzieści osiem woltów. Dzięki niemu jesteśmy w stanie wprowadzić samochód w tryb żeglowania. Pokazywałem to przy okazji jazdy testowej, jak to działa, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do poszukania filmu na kanale. Plus ten samochód też chwilę szybciej będzie gasił silnik, jeżeli nie wyłączymy oczywiście start-stopa przed zatrzymaniem. Jeszcze raz kanapa z tyłu. No i tutaj faktycznie jest wyższa, wyżej pozycja do wsiadania, do wysiadania. Rzut na deskę. Nie trzeba się wydrapywać z tego samochodu, jak się wysiada, i to jest właśnie największa zaleta i tajemnica sukcesu crossoverów. Fotel pasażera również z manualną regulacją wysokości, również podgrzewany. Zagłówek. Raz, dwa, trzy, cztery. I wraca. I deska. Oczywiście wszystko twarde, ale ładnie, estetycznie wykończone. Schowek, tutaj jeszcze takie wstawki z pianobleka, tutaj wyłączamy poduszkę. Jeśli jeździłoby tutaj dziecko tyłem do kierunku jazdy, to tutaj trzeba włożyć bagnet z kluczyka. Ten bagnet jest oczywiście tutaj. Trzeba wyjąć bagnet i wyłączyć poduszkę. Ładna konfiguracja. Ten Cosmo Blue jest takim, bym powiedział, dość rzadkim kolorem, a naprawdę wygląda dobrze. Może to też kwestia tego, że klienci boją się go zamawiać w ciemno, bez zobaczenia. Tak wygląda odpalanie w mikrohybrydzie. Przepływ energii, czyli to jest menu, którego nie ma w stukonnej wersji. Czy tutaj mamy informację o tym, co się dzieje z energią.
Informacje z asystenta pasa, z systemu rozpoznawania zmęczenia, trochę ustawień systemów bezpieczeństwa. Drugi poziom asystenta pasa ruchu. Ten asystent pasa ruchu oczywiście jest aktywny. Tutaj sterowanie radiem, odrzucanie połączeń, odbieranie. Tempomat tradycyjny. Automatyczna jednostrefowa klimatyzacja. Tutaj podgrzewanie tylnej szyby lusterek i kamera. Dynamiczne linie. To naprawdę pomaga w manewrowaniu, pomaga w parkowaniu. Może być. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary wykończony na miękko. I tutaj mamy pakiet zimowy. Bogata konfiguracja. Do tego z dynamicznym silnikiem na to auto dwieście niutonometrów momentu w zupełności wystarczy, sto dwadzieścia koni. Okres oczekiwania około pół roku. Chociaż kiedy jest to zamówienie, musiałbym sprawdzić. Pewności nie mam. sto osiem tysięcy, tak jak tutaj stoi. I zajrzyjmy jeszcze pod maskę. jeden zero trzy.
Trzy czy czterocylindrowy?
Wyciszenie pod maską jest, proszę bardzo. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.